Weźcie pod uwagę czas spędzany w autach. Krótkie i długie przejażdżki, no i te korki. Każde spojrzenie przez szybę budzi rój uśpionych myśli. Gdzież się on podzieje? Idee, które spalają się w żarze waszej jaźni, waszej podświadomości. Cóż, idee to energia, a ta umiera ostatnia. Pędzą one ku imagisferze, niespokojnie upatrując celu. Zlane w jedno tworzą drogę ucieczki, wyścieloną wspaniałymi możliwościami. Rozrastająca się w nieskończoność arena wyzwań dla śmiałków nieziemsko hojnie nagradzanych. To aleja rozbudzonych marzeń, rzeczywistość w nierzeczywistości. To miejsce, gdzie wyobraźnia jest twoim rumakiem w wyścigu braterstwa i twórczości. Kałgankowy ludku, wełniane silniczki włączyć czas. Oto Little Big Planet Karting.